Rekord jest próbą pokonania ciała i pokonania siebie. Orły górskie zawsze próbują wzlecieć ponad chmury, przez chwilę chociaż nad ziemią panować. Rekord jest celem wyobraźni mojej i przekonania siebie o swej sile. Jak morska fala na brzeg spadająca, pożera siebie okruch po okruchu. Kto pragnie odkryć jeszcze nieodkryte i kto pokonać chce niepokonane, to zawsze sięga po nieosiągalne i kto wyjaśnić chce niewyjaśnione. Rekord jest iskrą z najdalszego krańca, gdzie nigdy jeszcze nie było nikogo. Jak błyskawica nagle rozjaśnienie i tylko nowa może ją zastąpić. Rekord jest drogą, więc idziemy dalej, poprzez stadiony klęski i zwycięstwa, przez olimpiady, igrzyska, mistrzostwa, walcząc z przestrzenią, czasem i swym ciałem. Kto pragnie poznać jeszcze niepoznane i kto chce przebyć jeszcze nieprzebyte, kto pragnie zdobyć nigdy niezdobyte i kto zwyciężyć chce niezwyciężone.